<clears throat> Cześć, z tej strony TheNexus.pl, a dziś wam pokażę, jak zrobić własną stronę internetową. Wchodzimy na cba.pl, zaloguj. O, już byłem zalogowany, więc się wyloguję. No i utwórz konto. Wpisujemy tu niedziela, <clears throat> bo to dzień tygodnia. Nazwa konta, na przykład, jak to będę miał, testowanie 1, 1, 4, 2, 3 1, 4, 3, 2. O. Hasło byle jakie. Słuchajcie. Adres mail i znowu utwórz konto. Wchodzimy przejść do panelu. Utwórz nową domenę. Wpisuję na przykład test strony, te strony, strony na przykład 798 <clears throat> i wciskamy dodaj. Później idziemy do bazy danych, dodaj i wpisujemy własną nazwę i hasło. Jak jest utworzone, włączamy na oprogramowanie <clears throat> i wybieramy tutaj, jakie chcemy, ale ja wam dzisiaj pokażę na WordPressie. Wciskamy dodaj i tutaj dodaj. I tu się nam takie coś pokaże. I wciskamy przejdź do folderu instalacji. Zaczynajmy. <clears throat> Hasło tylko tutaj wpisujemy. Napiszę takie, o, wyślij. Uruchomienie instalacji. Tytuł witryny, na przykład albo nie. Gry. Nazwa użytkownika thenexus.pl <clears throat> albo SKKD. Hasło dwukrotnie napiszemy.
Twój e-mail i zainstaluj WordPress. Napisz takie coś pojawi. Wciskamy zaloguj. Piszemy tutaj nazwę użytkownika i hasło. Oj, źle hasło pisałem. I tutaj już mamy. I tutaj wtyczki to wam pokażę w innym odcinku. I już mam własną stronę. I tutaj nas jest adres strony. I jak chcemy na przykład naszą stronę, wpisujemy test, naszą nazwę strony i slash wp kreska admin i nam już wszystko admina. Jest. <clears throat> No i to już koniec poradnika takiego. Lajkujcie, subskrybujcie i do następnego. Na razie.